Siema, na razie mówi modulator, ale w Palmirach będzie już mój głos. Odcinek się spodoba, zostawcie łapkę w górę.
W takim razie siemanko, już, jest, już jestem jako ja, nie jako modulator. No i cóż, no idziemy do Truskawia, czarnym szlakiem. Tylko teraz będziemy musieli do niego dojść. No jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się na szlaku. No tutaj się znajduje wejście do Kampinosu już, Kampinoski Park Narodowy. No tu już jest ten czarny szlak oznakowany, który doprowadzi nas do Palmira, a potem do Truskawia. No więc widzimy się później. No tutaj jest tablica kierunkowa. Jest to miejsce Palmiry Parking. Cmentarz Palmir za pięć i trzy, pięć kilometrów ponad. Janówek za trzy i pół. No i ten nas szlak interesuje. Powiem wam, że tam wcześniej już dużo był taki jakiś opuszczony blok czy coś. Czy jakiś po prostu dom. I w sumie mógłby być fajny jeszcze materiał dodatkowo, bo no bo jeszcze opuszczony, wydłużony materiał do tego odcinka, ale <laughs> się bałem wejść z tego powodu, że kiedyś jak tu szedłem tym szlakiem, bo już kiedyś szedłem, tam były psy kiedyś, które pilnowały tego i one dosyć były no niezbyt przyjaźnie nastawione. Były wręcz agresywne. Dlatego nie ryzykowałem i tam już nie wchodziłem. No dobra, no to co my dalej idziemy tym szlakiem. Teraz już kierujemy się tam chyba w kierunku tego yy, Janówka. No. No to widzimy się za jakiś czas. Mam nadzieję, że się nic nie stanie oczywiście. No. Więc cześć. W ogóle jeszcze taką wam ciekawostkę powiem. No trochę smutną ciekawostkę, ale nagrywany był ten materiał, kiedy były pożary w okolicach Warszawy. I chyba podejrzę w Janówku, gdzie właśnie między innymi zmierzamy, ktoś tam podpalił las chyba. Tak z tego, co mi się wydaje. Bo to było jakoś, no podejrzę jakieś tam kilka dni temu.
No więc może zobaczymy, nie wiem, spalony las. Chociaż to jest smutne w sumie. No ale tak może być. Niestety. No i właśnie dochodzimy do momentu, kiedy szlak się przecina z drogą palmirską dla samochodów i autobusów. Ale że dzisiaj jest yy, piątek, to autobusy nie jeżdżą, tylko one weekendy jeżdżą. Tam dokładnie chyba linia osiemset. No a tam prowadzi dalej szlak w kierunku Janówka. O, tutaj jest ta droga. No, jakaś szersza droga teraz. No i chyba dobrze. Więc widzimy się za jakiś czas. W tym miejscu jest jakieś miejsce pamięci profesora Eugeniusza Bernackiego, leśnika i ekologa, badacza Puszczy Kampinoskiej. Zmarł w dwa tysiące szesnastym. No, no to takie miejsce. Podczas, takie chyba pierwsze, można powiedzieć, podczas tego szlaku. Bo chyba ich będzie kilka, z tego co mi się wydaje, tych, tych miejsc, tak więc za każdym razem wtedy się będę odzywać. Bo coś się wtedy dzieje. Więc dobra, no to idziemy dalej. Tam prowadzi dalej ten szlak. No. Więc widzimy się za chwilę. Powiem wam, że jak wcześniej mówiłem, że mam szeroką drogę, co nie? To teraz jest wąziutka. Jakby w buszu jakimś szedł. No, no się za jakiś czas widzimy, no cóż. Oprócz tego, że to jest strasznie wąsko, to się na razie, no... W sumie by się nic nie działo. No. Więc na razie. Nie, no coraz ciekawszy ten szlak. Jest coraz węższy. Autentycznie. Jest tu coraz węziej. Coraz niżej. Ale idę szlakiem, to jest najlepsze, czyli... Czyli chyba dobrze, no. Chyba tak ma być. No, tam, bobr. W tym momencie zacząłem nagrywanie. No, taka miejscowa. Fajna. A my? Dalej tędy. No cóż, no. Trzeba iść do przodu.
No, na szczęście jest szersza droga, trochę już chyba mo-, może być już normalnie. Bo w tym buszu to powiem, że było ciekawie. Można czasami było się zeschizować. No, więc mam nadzieję, że teraz przez dłuższy czas już nie będzie takiego buszu, tylko będzie o taka właśnie droga. Tego bym sobie życzył. No, witam z powrotem. No, jak widać, jesteśmy już. Tu jest taka droga, już taka normalnie asfaltowa. Myślałem, że to już jest, że to jest ta droga palmirska w ogóle, a tu to się okazuje, że tu Janówek jest właśnie. Jak widać. Więc pierwsza część taka wycieczki, można powiedzieć, że już jest. Bo jesteśmy teoretycznie w Janówku. O, tam jest jakaś kapliczka jakaś. No, jeszcze tam chyba z tego co widziałem, to zostało jeszcze do Palmir chyba trzy kilometry, a do Truskawia osiem. No, jeszcze zobaczymy tutaj, jak już jesteśmy. No, taka kapliczka standardowa z Matką Boską, z Jezusem na krzyżu. No. No to cóż, chwila przerwy na zjedzenie jakiegoś prowiantu, napojenie się i dalej. No cóż, widzimy się za chwilę. No dobra, już był, już przerwę miałem. To teraz idziemy dalej. Idziemy już w kierunku Palmir. Teraz, bo już Janówek był. No i teraz będą Palmiry. Więc idziemy teraz taką fajną drogą. No, więc widzimy się znowu za jakiś czas. O, w tym miejscu chyba znajduje się ta leśniczówka. Nie będę jej za bardzo nagrywać, bo tam pewnie ktoś jest. No i to pilnuje tego lasu. Pomimo tego, że w Janówku ktoś podpalił. No ale no cóż, no. Nikt nie ma oczu dookoła głowy i to może się w każdej chwili wydarzyć. No. No to idziemy dalej. O taki jakiś młody chyba las, czy coś. Nie wiem. Nie znam się.
No to idziemy dalej. No, w tym miejscu coś się chyba mogło wydarzyć, bo tu sporo drzew jest wyciętych w ogóle. A chyba z tego, co mi się wydaje, to to jest Park Narodowy Kampinoski, więc raczej tu się nie powinno wycinać. A są wycięte, czyli coś tu się chyba wydarzyło. Nie wiem, czy to jest akurat to miejsce, ale chyba nie. To jest jakieś pewnie jeszcze inne, ale coś tutaj się też wydarzyło. Albo po prostu tak spróchniało, że władze tak zadecydowały. No dobra, to idziemy dalej. No i doszliśmy już do takiego pewnego miejsca. To się nazywa Kamień Orlika. Jest to miejsce upamiętniające chyba tego Edmunda Orlika podczas we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Jest to miejsce upamiętniające. O, tutaj w tym miejscu doszło do zwycięskiego pojedynku polskiej tankietki T K S. Rany Boga, pierwszy raz widzę od chyba dwóch godzin jakąś osobę. Aż się przestraszyłem. No. No tutaj z pułku piechoty Edmunda Orlika z czołgiem niemieckim powodzonym przez... No dobra. Ale już jesteśmy w okolicach Palmir. Bo to już jest ta ścieżka dydaktyczna w-, dookoła, wokół Palmir. O, w tym miejscu, jak widzicie taką zieloną strzałkę. To jest szlak właśnie wokół Palmir, więc już chyba właśnie weszliśmy na teren. Już blisko tego cmentarza palmirskiego. I to już jest gdzieś blisko. No więc dobra, no to cóż, idziemy. Bo ten zielony szlak też prowadzi razem z tym, z czarnym. Więc let's go. Doszliśmy do kolejnego miejsca, w sumie niedaleko od tego kamienia Orlika, gdzie tutaj jest ścieżka dydaktyczna wokół Palmir i gdzieś tu jest y, wydma. Ale chyba jest to na Ławskiej Górze. Ja nie mam pojęcia, gdzie to jest do końca. No to kolejny jakiś przystanek jest ścieżki dydaktycznej wokół Palmir, czyli bagno. No bagno to wiemy, to jest tutaj, to bagno. No, gdzie tutaj pewnie różne zwierzęta tutaj se przebywają i odpoczywają. A tu jest ten taki młody lasek. No i tam już na przodzie, o.
Nie wiem, czy to... Nie, widać na kamerze. Stoją tam samochody, czyli to już jest parking przy muzeum w Palmirach. No to już jesteśmy, finiszujemy tutaj w tym momencie. No, no to widzimy się zaraz. Za chwilę tam gdzieś pewnie na cmentarzu, w okolicach cmentarza. W ogóle taka chyba, nie wiem, czy to jest prawda, może to jest tylko reklama, ale tu chyba w tym muzeum możliwe, że będzie noc muzeów. No ciekawie byłoby. W środku lasu w nocy. Wiem, że to jest droga normalna oczywiście, ale... Ale tak tam, gdzie ja szedłem, tym czarnym szlakiem, albo jak tam będziemy dalej szli, bo to jeszcze oczywiście nie koniec. No, tutaj jest adres, droga Palmirska, Palmiry. No, no to teraz chwila przerwy oczywiście i, i potem lecimy dalej. Już do Truskawia, a do Truskawia to już w sumie bliżej jak dalej. No, więc cześć. Na chwilę. No, tam jak widać jest ten cmentarz właśnie palmirski. Pomimo tego, że już kiedyś był to na tym kanale odcinek, ale można jeszcze raz tutaj nakręcić. No, jestem tutaj właśnie na ławkach, sam. No tu. No, więc jeszcze jest, może tam jeszcze się przejdziemy tam na chwilę na cmentarz i wiadomo, gdzie się będziemy kierować. W tym miejscu to jest pełno tych już kierunkowskazów, gdzie się mamy udać. No tutaj wiersze Roztoka, Pociecha Truskaw Z T M. Na początku myślałem, że tym niebieskim pójdziemy. Ten co jest trzy i sześć kilometra, ale chyba pójdziemy czarnym. Co jest cztery kilometry. No. Tutaj też w ogóle czerwonym dojdziemy też do Z T M, co ciekawe, tylko że do Dziekanowa Leśnego.
Za osiem kilometrów. Ale to nie dzisiaj, o, może tak powiem, nie dzisiaj. Może kiedyś, ale raczej nie dzisiaj. No więc tam zaraz się udamy w tę tą stronę. No, w tym miejscu dodam ciekawostkę taką, że to jest właśnie ten przystanek autobusowy, o którym mówiłem. Właśnie linia osiemset, która jeździ weekendy z metra Młociny bodajże. No, z metra Młociny. No, to jest rozkład jazdy. Jak ktoś chce sobie tu podjechać weekend. No, tam był wyświetlony właśnie rozkład jazdy. No może nie najczęściej, ale, ale jeździ, to jest najważniejsze. Tutaj autobus. No, no to taką tylko chciałem ciekawostkę pokazać w tym miejscu, że tutaj też autobus jest. Pomimo tego, że chyba kiedyś mówiłem, no ale może jeszcze raz powiedzieć. No więc idziemy już tam prosto. No i znowu rozstajemy się z tą, w sumie to nie jest asfaltowa, to jest brukowa droga. No to się rozstajemy z brukową, bo idziemy tędy. Przez to, że zobaczycie, jaki to jest teren. No, taki troszkę górzysty. No więc cóż, lecimy z tematem. Powiem, że ładne górki jak na Mazowsze i tak dalej. I okolice Warszawy. Ale też trzeba się przyzwyczaić, bo planuję wycieczki w góry nawet. Więc będzie trzeba się przyzwyczaić do takich miejsc. Gdzie będą góry. Małe, duże. No. Widzimy się za chwilę. No, powiem wam, że tutaj taki bunkier jakiś jest prawdopodobnie. W tym miejscu. Chociaż to pewnie nic nie ma w środku. No, oprócz śmieci to nie. No, jesteśmy już takim dosyć wbrew pozorom yy, popularnym szlaku. Ale dosyć górzystym. <laughs> No dobra, no to co? Lecimy dalej. Jesteśmy na takim skrzyżowaniu, karczmisko się, które się nazywa. No i po prostu tylko chciałem, po prostu chciałem poinformować i tyle. No. W sumie nic nie ma jako tego, tylko tyle, że jest takie skrzyżowanie. Po prostu dużo szlaków tu prowadzi w różne miejsca. No tak więc no, no to co, lecimy dalej. Już do, już na parking w sumie. A jeszcze pewnie coś tam pewnie włączę, bo to są pewnie takie nawet ładne widoki, przyznam, że... No i po prostu będziemy jeszcze się widzieć pewnie tutaj w tym parku narodowym. No, no to cześć. No idziemy po takim mostku właśnie, nad pewnie bagnami. No. No to jest jakaś tablica. Aha, to jest strumień. Pewnie ten. Tylko że jest wyschnięty. No. No więc dobra, no to idziemy dalej. Powiem wam, że to miejsce jest naprawdę, o tu szczególnie. Ten taki tunel, też taki busz można powiedzieć. Jest fajny dla fotografów, powiem tak szczerze. Że to jest chyba dobre miejsce, żeby sobie fotki robić. I temu podobne rzeczy. A szczególnie, no ale tylko głównie to tak naprawdę w tygodniu, bo weekendy jednak to jest dużo ludzi dosyć. Ale w tygodniu to w sumie można przyjechać i robić zdjęcia. Więc lecimy dalej. Tutaj jest jakaś kolejna właśnie kładka. Wśród właśnie pewnie bagien. No, to idziemy dalej cały czas do Truskawy aż. Już jakieś dwie i pół godziny. Około, bo tam chyba ósma trzydzieści już wystartowaliśmy około, a już jest tak jedenasta. No. To idziemy cały czas. No, doszliśmy do tych właśnie takich wielkich dosyć łąk w Kampinosie. Tutaj taki widok. One się w ogóle nazywają motylowe łąki. Taka ciekawostka.
No dobra, no to co? Idziemy oczywiście dalej, jak to już pewnie pierdyliard razy to powiedziałem. <laughs> Po prostu idziemy. Motylowa łąka, no jak łąka. No. No i moi drodzy, już dochodzimy do końca. Dochodzimy do parkingu w Truskawiu. I już chyba i widać już od kilku godzin pierwsze zabudowania. Jeszcze wy pewnie nie widzicie, ale... No ale to już jest wieś Truskaw. No. No to już można powiedzieć, że tu się już kończy wycieczka. No, w tym miejscu tu altanka. O, tam właśnie są zabudowania. O, będzie kawałek widać. No i wchodzimy już na ten teren yy, takiej dosyć wsi, Truskaw. No i teraz już się oficjalnie faktycznie kończy wycieczka. I tu się chyba przy okazji kończy też szlak ten właśnie czarny w tym miejscu. Tak więc no, więc jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się na kolejnej wyprawie. Cześć!